Karol, daj mi ma. Daj mamie ma. Brawo, świetnie. Daj mi K. Bardzo ładnie. Daj mi fo. Fo. Mhm. Daj mi ke. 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 Mhm.
K D
Daj ke.
K B K
Tak, gdzie jest ke, Karol? Gdzie jest ke? Daj. Nie. Karolku, daj mi do. Teraz daj mi do. Świetnie. Daj mi le. Mhm. I daj ge. Mhm. Karol, patrz teraz. Weź jedną. Co to?
B
Me. Świetnie. Weź drugą. Co to?
P
Pa. Dobrze.
S
Mhm. Weź następną.
P
To. Dobrze. Co to?
T
Ta, jak tata na przykład, tak?
T T
Tata. Tak, to jest tata. La.
J
Nie, lody to jest lo. A la to jest lala. A to co to?
K
Ko, świetnie. A to?
L
Lu. Dobrze. A to?
P
By. A to?
P
Świetnie. Teraz zamknij oczy, Karolku. Otwórz. Otwórz oczka. Co to jest? Przeczytaj.
P
Po.
P
Po. A tu?
Ja.
Pola.
P.
Pola. Świetnie.